Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin Skateboard, to zagrajmy w Wiedźmin 3 Dziki Gon, moi drodzy. Po ostatnich naszych przygodach, zbieraniu znaczników, udało nam się uzbierać naprawdę sporo. Oczywiście mamy jeszcze parę miejsc, które odkryliśmy, ale nie do końca się tam nam udało, bo miejsca, w których były potwory, których nie mogłem pokonać, były trochę za silne. No ale tak, udało nam się już sporo, jak widzicie, załatwić. Możemy, myślę, że wracać, możemy zbadać właśnie pozostałe wątki. No akurat tutaj do Oxenfurtu to nie będziemy latać, no bez przesady, dlaczego mnie tam prowadzisz nawet. Nie wiem przypadkiem, czy mi się mody nie wykasowały, właśnie, niestety. Ostatnio robiłem format na Windowsa 10, przez co jeszcze nie zainstalowałem modów. Także dzisiaj wyjątkowo będziemy musieli sobie radzić bez ich pomocy, więc płocia, no tutaj będziemy jechać na tobie. Znacznik do najbliższego miejsca. No i co? I gdzie tu najbliższe? Wieś Stegny będzie najbliżej. No chociaż tam, z tego co pamiętam, to nie było zbyt przyjemnie, ale no cóż zrobić. Sprawdzę jeszcze sobie zadania na szybkości. Nie, nie chodziło mi do końca o to. Zadania poproszę. Klik, dzięki. Sprawy rodzinne, panie lasu. Właśnie to byśmy chcieli zrobić. A stosy Novigradu, odwiedź Triss w jej domu. A, o fajnie, dobra, ale to aktualnie nie. A poboczniaki, mamy coś fajnego? Dziady. O, moglibyśmy zrobić. Może zróbmy te zadania takie właśnie... Przejście, użyj glejtu, by przekroczyć Pontar. Okej, tutaj dostaliśmy glejt, z tego co pamiętam, od Krwawego Barona, więc luzik. Przyjacielska przysługa, okej. Zróbmy sobie te dwa takie kweściki proste. Tutaj widzicie, już mamy zaczęte, więc odszukaj ciało ojca guślarza. No to lecimy. Jak daleko stąd to jest? Tirararara. Uuu, bracie, kawał drogi. Uhuhu, kawał drogi. Będzie trzeba tam się dostać jakoś. Pewnie łódeczką sobie popłyniemy. W sumie fajnie by było na Kłomnicę, a potem z Kłomnicy łódkę złapać, ale... A może do wsi Rudniki stąd łódką? No niestety, nie mam tutaj po tej stronie jeszcze żadnych znaczników. Uuu, shit. Dobra, jedziemy. No to co? Najpierw byśmy pojechali sobie do tej wsi może. Czyli tutaj do Stegny i tam złapali właśnie szybką podróż. No tak, i to jedziemy. No niestety dzisiaj brzydka pogoda nas zastała w Wiedźminie. Nie lubię tego strasznie, no ale co zrobić? Okej, tutaj widzę, że pod nami były jakieś potworki. Nic fajnego. Okej. Uuu, co to za... Aha, dobra, to jesteśmy teraz pod tym miejscem, gdzie tam biegaliśmy z tą Keirą chyba, tak mi się wydaje.
Dalej.
Okej, to co, jedziemy szybciutko. No i jesteśmy, oczywiście gule na 23, zarąbiście, nie? A, ja nie mogę ich Oj, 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 oj. No to chyba nie będzie dobry blędzior, coś mi się wydaje. Nie jestem w stanie ich za bardzo pokonać chyba. Dobra, zarzucę Quen. Chyba, że będę mógł skorzystać szybko z tej szybkiej podróży. Geralt! Uch, udało się! <laughs> Ja, tyle wygrać, nie? Dobra, lecimy po łódkę do Rudników chyba. Wsi Rudniki chyba najlepiej będzie. Uff! Dobrze, że się udało, serio. Myślałem, że nie dam rady skorzystać z tej szybkiej podróży, ale na szczęście gule się ode mnie odczepiły. No i udało się skorzystać. Okej, miejmy nadzieję, że płocia tam szybko ucieknie. Płotki nie zjedzą. Halo, płotka jesteś? Żyjesz, płotka?
No gdzieś tu będzie zaraz. Dobra, okej. Oczywiście mamy dodatkowe jeszcze jakieś zlecenia. No to co, łódkę idziemy jakąś zdobyć i płyniemy. Dzisiaj będziemy pływać w ogóle. Dobra, tu jest jakaś łódeczka, więc sobie cykniemy ją. O, w drugą stronę w ogóle ta łódka. No dobra, okej, okej. Rozumiem wszystko. No to lecimy. Hyc, bezi ładnie. Bezi, Geralt, łe, o Jezu.
Kto idzie poskakać w kałużach?
Wiecie, jednak... O, ja chcę poskakać w kałużach. Chycanie to moje przeznaczenie. Ale ty wcale nie chycasz. Hej, ziomek, chodź pochycamy. Motyla noga? Okej, rozumiem, rozumiem.
Motyla noga!
O, ty, tak nieładnie mówić. Okej, kwiat dwugrodu sobie zbierzemy. No kurde. No to hyc, Geralcik, sorry, że cię Bezim nazwałem, ale wiecie, czasami tak jakieś przyzwyczajenia i co zrobić. Okej, zbierzemy sobie jeszcze jaskółcze. Hyc do łódeczki. No, Geralt, nie do końca takie hyce mi chodziło, ale niech będzie. Dobra, siadaj za sterami. No dawaj, dawaj. Świetnie, chwyciliśmy ster i możemy teraz płynąć do naszego celu. Sobie zaznaczę od razu. W sumie to muszę zaznaczyć sobie może najpierw tutaj znacznik, żeby wiedzieć, gdzie przepłynąć. I później właśnie, no później prosta droga. Okej, więc najpierw do znaczniku. Oczywiście chce nas prowadzić drogą lądową, z tego co widzę gra, no ale nie ma tak miło. Szkoda troszeczkę, że jest taka brzydka pogoda. Tam po prawej Kłomnica oczywiście piękna nasza. Tak, tak, tak. Oczywiście nie płyniemy tam, bo nie ma to sensu. Już byliśmy. Na Kłomnicy jeszcze będziemy, także spokojnie. Tam jeszcze jest wątek do załatwienia, ale to właśnie później będzie się działo. Teraz płyniemy. To ciało ojca guślarza będzie właśnie na moczarach tak ostro do zabawy. Oczywiście wiadomo, no zadanie akurat jest na nasz poziom, więc nie musimy się martwić, że sobie nie damy rady, no nie? Okej, chyba już powoli dopływamy do znacznika, więc możemy skręcać w lewo. Na szczęście łódeczki całkiem szybko pływają, więc nie ma strachu. O, tam w oddali fajnie widać to drzewo takie. Tam, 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 tam. Widzicie pewnie je też. Po lewej stronie od żagla naszego. Rozrośnięte. Można by było się tam przejść w sumie, no ale teraz nie ma sensu, bo później i tak tam będziemy jeszcze. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to tam. Ale okej, możliwe, że pomyliłem miejsca, ale miejmy nadzieję, że nie. Okej, oczywiście znacznik sobie już możemy ustawić na właśnie odszukaniu ciała ojca guślarza. Guślarz to ten ziomek, który dziadę nam prowadził, jeśli nie pamiętacie. To właśnie on przyszedł duch, który powiedział, że jest ojcobójcą, guślarz, no i właśnie tak to wygląda. Czekajcie, czy ja mogę medytację przeprowadzić na łódce? Nie wiem, nie możesz teraz tego zrobić. No właśnie, płynąc nie możemy. Szkoda, bo chciałbym, żeby ta burza minęła i ten deszcz, no ale niestety, takie warunki pogodowe średnie troszeczkę. No ale płyńmy. No i fajnie. Wiedźmina dawno nie było, także mam nadzieję, że się ucieszycie z odcineczka. No ostatnio zbieranie tych znaczników trochę mi zajęło czasu, kurde, godziny ponad odcinek chyba wyszedł, ale warto było, no nie? Kurde, sporo żeśmy fajnego sprzętu dorwali. Później ja to w ogóle sprzedałem? Jeszcze chyba nie. No właśnie, 108 na 130, będziemy musieli skoczyć to wszystko sprzedać, to wiecie, kupę hajsu na tym zdobędziemy.
Będzie można sobie kupić co nieco fajnego, na pewno. Znaczy wiecie, zbierać składniki przede wszystkim będę i będę musiał się rozglądać za tym rynsztunkiem. Właśnie, sprawdziłbym jeszcze przy okazji w zadaniach, ile mam tych wiedźmińskich zleceń. Nie, poszukiwania. Szkoły kota mam, dwójkę, trójkę. O, jedynkę mam szkoły kota, okej. Gryfa na tym podstawowym. Świetnie, to dobrze, bardzo dobrze. Nie graj z bogami, przeszukaj skarb w elfich ruinach, używając wiedźmińskich zmysłów. W ogóle sugerowany poziom 15, okej. Okej, ja mam 10. Okej, szkoły gryfa będziemy chyba musieli sobie załatwić. Poszukiwanie, zobaczymy jak to wyjdzie. Także no, lecimy. Na razie lecimy. Dzisiaj akurat zajmiemy się co nieco właśnie sprawami. Okej, tu widzę, że jest łódka, ale nie widzę, żeby był port. Trochę gorzej. Jakby był porcik, to byśmy mogli skorzystać, żeby sobie szybką podróż odblokować. No ale jesteśmy już prawie na miejscu. Wpływamy tutaj na szybko jeszcze na ten. Dobra, hamuj Geralt, hamuj, bo się rozbijemy i się dopiero narobi. Wywalaj z łódki. Hyc, na ląd. Wow, nawet nieźle poszło. No i oczywiście mamy tu jeszcze płatki, zimejki i tak dalej. No i gule jakieś inne pierdoły. O, nie o to chodziło, Geralt. Kłę dawaj. Świetnie. Okej, zmieniła nam się trochę muzyka. Zgnilce, no nie, jednak zgnilce, okej. Mogą być i zgnilce, nie ma sprawy. Płońcie zgnilce. Pamiętajmy, że zgnilce wybuchają, także jak najszybciej ucieczka. Fajne jest to, że jeden zgnilec drugiego może walnąć tym swoim wybuchem, dzięki czemu one same siebie zabijają często. Dobra, płoń. Ładne obrażenie do ognia, silnym ciosem. O, Geralt uciekaj. Uach, prawie byś dostał, dobra. No jeszcze mieliśmy znak, także luzik. No oczywiście muszę sam sobie podnieść wszystko. Czekajcie, weź wszystko, którym to jest spacja, okej. Więc szybciutko można zrobić w ten sposób. Dobra, szukamy oczywiście ciała. Tutaj mamy coś. Halo.
Bagno zakonserwowało zwłoki Jamroza.
Jamroz, okej.
Guślarz roztrzaskał mu głowę.
Milutko.
Muszę spalić to ciało, żeby upiór odszedł.
Mhm, oczywiście Igni. Przenośna zapalara. Pyk.
Odejdź ze świata żywych i nigdy nie wracaj.
Prosta sprawa. Porozmawiaj z guślarzem. 1600, o mój Boże. Kawał drogi. Oczywiście, o, dostępne zadanie. W tym miejscu możesz rozpocząć nowe zadanie. Rzućmy okiem, cóż to jest. Nie wiem do końca. Możliwe, że tam ktoś będzie po prostu. Nie, w drugą stronę, Geralt. No gdzie ty biegniesz? Oczywiście mi te dziady tam przeszkadzają. Zobaczmy. Cóż to za zadanko tutaj mamy?
Hej, panie! Z daleka od tej mgły, jak wam życie miłe!
No elo. Co się dzieje? Jakie mgły? Cześć, Lesław.
Panie, uważajcie, bo na bagnach potwór siedzi. Kto we mgłę wejdzie, już domu nie zobaczy.
Oh shit, aż tak groźnie? Powiedz mi coś więcej.
Powiedz coś jeszcze o tym potworze.
Sam go jeno raz widziałem, a i to z dala. Wpierw myślałem, że to człek, ale jak się obrócił, zobaczyłem, że ślepia mu goreją jak węgle, a paszczę ma pełną kłów.
Uuu. No spoko.
Humanoid, lunarny tryb życia. Kiedy zaczął atakować?
Z tydzień temu. Wtedy Wojbor zaginął. Niestek i Tomił poszli go szukać. Też nie wrócili. Ja się bojałem.
No stary, nie dziwię ci się.
Teraz nikt już na bagna nie chodzi, obóz stoi pusty, a tam taki torf jest, panie, czarny jak smoła, tłuściutki i na opał dobry, i na...
<laughs> Jak ci kumpli zeżarło?
Pasjonujące, ale wróćmy do rzeczy.
Tak właśnie. Okej, mogę pomóc.
Mogę pomóc. Za opłatą.
Będziemy się targować?
Się rozumie, za darmo przecie nawet wół pługa nie ciągnie.
He, no właśnie. To jest dobre. Ile jesteście gotowi zapłacić?
Obawiam się, że jestem bardziej wymagający niż wół. Ile konkretnie jesteś gotów zapłacić?
Spróbujemy trochę się... Okej, 242, maksymalnie 333. No to 280, będziesz w stanie? No daj, daj panie zarobić. No i pięknie, o to chodzi.
Oj, dużo sobie śpiewacie za usługi, mistrzu, ale niechaj będzie, zgadzam się.
Kurde, tyle hajsu, wow, 280. Biorę się do roboty, stary, natychmiastowo.
No dobrze, to biorę się do roboty. Gdzie szukać tego potwora?
Zacznijcie na południe stąd, tylko uważajcie, bo nad tymi moczarami wisi teraz jakieś morowe powietrze. Szczypie w oczy, drapie w gardło, ale tak, że udusić się idzie.
Okej, morowe powietrze. Oczywiście, potwór z bagien, zlecenie, sprawdź, co zabija we mgle. No dobra, okej. Nie wiemy do końca, cóż to jest też, więc nie wiem, jak się przygotować. Będziemy musieli iść na żywioł. Rzucę jeszcze okiem, czy przypadkiem coś mi fajnego nie wpadło. O, buciki plus 5, ale ja mam chyba fajniejsze właśnie, ja mam te z żywotnością, one są świetne na razie. No wiecie, jak się ma 5267 żywotności, to jednak takie 317 to jest jakiś, wiecie, jakiś bonus. Dobra, chwilowo chyba musimy sobie poradzić po prostu z tym, co mamy. Idziemy sprawdzić, co tam zabija we mgle. Nie wiem, dlaczego Geralt chcesz iść naokoło tych bagien, dlatego pójdziemy tak, jak to powinien zrobić prawilny, cwaniacki, kurde, Wiedźmin, a nie, żeby sobie butków nie poplamić, pewnie tam chciałeś iść. O, to skubańcu. A, tam czekajcie, coś tam się świeci, co tam się świeci? Żeby jakieś miejsce mocy?
To nie jest zwyczajna mgła, ten zapach.
A, no właśnie.
Jakby metaliczny.
Aha, nie, to była jakaś... Cóż to jest za miejsce? Okej. O, widzę tu jakieś zwłoki właśnie.
Nawet nie zdążył wyciągnąć broni. Potwór musiał uderzyć z ukrycia.
Okej, no tak, mamy jakąś mgłę. Trzeba uważać. Oczywiście jeszcze parę towarów widzę. Fajnie, bo zdobyłem tą. Nie niedźwiedzią skórę, tylko jakiś spirytus.
Ktoś nałożył iluzję.
Okej. Dzięki temu, że mamy już na ten, możemy sobie odczarować.
Tropy były ukryte magią.
Iluzja.
Robi się ciekawie.
Ano. Tak, dzięki temu, że już zrobiliśmy zadania dla Keiry Metz, możemy sobie odczarowywać te znaki. Wcześniej byśmy nie mogli tego zrobić, bo byśmy nie mieli narzędzi. Teraz mamy, więc działamy. Sprawdźmy, co tam jeszcze nas czeka. No, mgła jest, jak widzicie, konkretna. Gorzej, że Geralt właśnie no, dosyć ostro się w niej nam poddusza.
Przydałoby się właśnie... Ach, no niestety. Okej, tam w oddali coś widzę, że jest. Cóż to jest? A, tylko kwiatek, okej. No ale mamy tutaj... O, proszę bardzo, utopce, świetnie. Świetnie, na to czekałem normalnie. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak ucichła gra strasznie. Muzyka gdzieś jakby zniknęła. Zrobiło się dosyć tajemniczo i dziwnie. I cholerne utopce. Utopcze też mogą być. Cholerne bydlaki. Geralt, rzucaj kurde znakami, bo mnie posiekają za chwilę jak cebulkę. Zresztą one są na 6. poziomie, to proszę was. Nic prostszego niż utopca takie osiekanie. Dobra, świetnie. Świetnie, świetnie. Ty co z tych utopców dropło? Właśnie, jakoś tak słabo. Co ten dropek taki dzisiaj słaby? No nic. Okej, muszę się przygotować. Płyn rzucimy. Dobra, tu są ciała tych gości. Tutaj mamy ciałko. Hello.
Ślady pazurów są różne, czyli żeruje tu kilka osobników.
Okej, tylko co ich zeżarło?
Wygląda na to, że mam do czynienia ze starym mglakiem, który chowa się za iluzją.
Skubaniec, w ogóle mglak, który korzysta z tego. Ignis Fatus? Tak, okej, czekajcie. Zaraz bestiariusz, tak? To było zwoje. Dobra, co mnie to obchodzi? Nie wiem do końca. Dobra, mamy, jak widzicie, drakonoidy, tak? Drakonidy, tak powinno się. Króliszek, strzekacz. No i widzicie, na nie właśnie działają, Ardzik działa bardzo fajnie, bo po prostu wytrąca z równowagi. Nagrywa to samo. Takie latające zazwyczaj właśnie ten insektoidy. A co to jest? Wilga, serio? Tak dobrze działa na nie? Kurde, okej. Warto właśnie sobie poprzeglądać, żeby wiedzieć. Człowiek niedźwiedź na przykład, no nie? Okej. Poroniec w ogóle jaki piękny. Dobra, mamy wszystkich opisanych. Nekker w ogóle to jest ogrowate, okej. No i trupojady oczywiście, właśnie Ignis Fatus. Bestia, która zalęgła się w torfowiskach Velen. Był to stary mglak. No jeszcze jest, za chwilę będzie, był, znaczy się, to długowieczne potwory. Co tam na nie działa dobrze? Quen, żeby się chronić, ole przeciwko trupojadom i księżycowy pył. Nie posiadam chyba księżycowego pyłu ani na trupojady. Niestety. Ja mam samum, a z tych eliksirków, no trochę mi brakuje. Mam ulepszoną czarcią purchawę. W sumie to dlaczego bym sobie jej nie wrzucił, skoro już ją posiadam? Okej, co my tam? Przeciwko zwierzętom, hybrydom, jad wisielców, przeklętym i magicznym istotom. W ogóle to ma ładunki. O kurde, wcześniej było nieskończona ilość, jak ja grałem. Za moich czasów było nieskończone. Łe, łe, łe. Dobra, biegnijmy przez tą mgłę. Dobrze, bo Geralt tylko się poddusza, a nie umiera od razu, no nie? Ale szybko można złapać powietrze. Dobra, sprawdzamy dalej. Teraz tędy. Okej, tak żeby nie zgubić żadnego śladu, bo tu naprawdę można łatwo się pogubić. Okej, no musimy w tym miejscu szukać, tak? Tam widzę, że jakieś posążki są. Dobra, Geralt, dawaj. Moglibyśmy wejść sobie na górę w sumie. Tutaj widzę, że jest ten kamyczek. Chwila, chwila. Proszę bardzo, tutaj.
Ależ wieje, coś tu jest. Powinienem użyć oka.
Okej, użyliśmy oka, dzięki czemu możemy wejść do środka. Oczywiście Geralt, nie wiem czemu się dusisz cały czas, skoro już nie jesteś we mgle, ale no rozumiem, rozumiem. Każdy może. No i tak, już tam widzę, że coś jest w oddali. Zróbmy zapis, żebym przypadkiem się gdzieś tutaj nie wykrzaczył.
Znając moje zdolności, to może być prosta sprawa. Takie rzeczy, okej. No mamy dalej te mgły. Zarzucę sobie Quen, żeby przypadkiem nie dostać. Rzućmy okiem jeszcze właśnie tutaj. Dobra, wchodzimy i cóż tu mamy? No, mglak dzisiaj zdecydowanie będzie miał pecha. <laughs> Przyszedł Wiedźmin w odwiedzinach. No to nie są dobre blendy, powiem wam. Jakbym był mglakiem, to bym raczej nie był zachwycony. Ta, już coś tam paskuda się odpala. Quen będę musiał dużo używać. Chociaż wydaje się mi, że na mglak... O mój Boże, jakie to jest ohydne paskudztwo. Dobra, to coś musi na pewno z tego świata zniknąć. Dawaj, Yrden rzucaj, Geralt. Właśnie ja nie wiem, właśnie wydaje mi się, że Yrden jest o wiele fajniejszy na mglaki i tego typu rzeczy, sprawki, nie? Okej, ty gnoju. O, skurczybyk, jaki damage, co to jest? Cholera. Dobra, szybko odpalamy ten. Odpalamy wszystko, co mamy, nie? No, ty gnoju. O, skubaniec potrafi się ładnie przez naszą ochronę przecisnąć. Jezu. Trzeba uważać na gnoja. Okej. Oczywiście mglaki bardzo dobrze sobie radzą, jak widzicie. Dobra, Geralt, napraw. Świetnie. Dawaj. Ale uniki, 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 Geralt. No, no, no. Właśnie, zaraza zarazą, ale... Dobra, musimy się niestety trochę bardziej toksyczni zrobić. O, skubaniec. Potrafi nieźle machnąć. Nie dziwię się wcale, że Quen mi kazali używać. Skubaniec naprawdę bije cholerny damage. Musimy trochę więcej uników robić chyba, mi się wydaje. Dobra, teraz ładnie mu się dostało. Oczywiście znowu Quen, świetnie. Właśnie w sumie mglaki są bardzo fajnymi przeciwnikami. Nie wiem, mi się podoba w ogóle ich styl walki, no nie? Gdy dostają damage, właśnie biorą sobie, tworzą takie mglane klony jakby. Przez co, no właśnie, dobrze wprowadzają przeciwnika w błąd, no nie? Okej, udało się. Potwór zabity. Oczywiście z niego możemy sobie podnieść co nieco. Jak widzicie, mutagen z mglaka. Uuu, karabela. Fajnie. Kurde, no i trofeum z mglaka. Podnosimy. Dzięki czemu będziemy mieli dowód na to, że wykonaliśmy zadanie. Z Geralt kozikiem sobie ciachnie. Główkę mglaka. Yeah, ale poszło. <laughs> Okej, no i mamy mglaka załatwionego. Oczywiście to nie wszystko pewnie w tym miejscu. Trzeba się rozejrzeć. Chwila, karabela. Jak ona tam wygląda? No, już myślałem, że będzie lepiej. Szansa na trafienie krytyczne jest na zamrożenie lekka. Może być, może być. No właśnie, a te trofea, jakiego ja aktualnie korzystam, co to jest? Z mglaka, 5% dodatkowego złota. Tutaj mamy doświadczenia za ciosy kończące, 10% szansy na odcięcie kończyny i 10% szansy na odcięcie kończyny. Okej. 5% złota w sumie wydaje się całkiem legit, ale 10% na odcięcie kończyny wydaje mi się, że jest o wiele lepsze.
Tylko teraz skóroliczka lepsze czy z gryfa mi się zawsze podobało, jak tak koło płotki, ta gryfia głowa. <laughs> Okej, rozejrzyjmy się oczywiście po tym miejscu, bo wydaje mi się, że tutaj możemy trafić na jakieś fajne skarby. Znaczy coś tu może być jeszcze, no nie? Okej. Aha, tu jest wejście, tak? To tędy przyszedłem? Jakoś dziwnie trochę mi się wydaje. Okej, no mamy, widzicie, o, schematy, proszę bardzo, pancerz art z Ard Skellig i jeszcze z Gwiazda Tańcząca. Świetnie, tu dodatkowe itemy. Wyśmienity srebrny miecz cechu niedźwiedzia, proszę bardzo. No i pięknie. I tak myślałem, że właśnie tutaj jakiś schemacik mi wleci. Okej, jeszcze się rozejrzyjmy. Chwila, ale to były dwa wejścia tutaj? Jakoś tak dziwnie mi się wydaje, że tak. Ale okej, zaraz sprawdzimy. Tutaj nic nie ma w tym zakamarku. Rzućmy okiem jeszcze tutaj. Chyba tak, chyba były dwa wejścia po prostu. Uuu, tutaj jaka rzeź niezła. No, tak, i tu jest to drugie. Chyba tędy żeśmy przyszli? Nie. Nie tędy. Nie tędy, bo tutaj nie pamiętam, żebyśmy się wspinali. Jest znacznik wejście, okej, rozumiem. No, tam jakieś biegają stwory. Dobra, no rzucę, przebiegnę się jeszcze na szybko, rzucę okiem, czy przypadkiem nie przegapiłem, żeby już tutaj nie musieć przychodzić. I możemy spadać, oddać zadanie. I dostajemy sporo hajsu dzięki temu. Będę musiał kupić trochę parę kart do Gwinta, bo chcę się zmierzyć z Baronem, bo od niego można bardzo fajne dostać kartę. No właśnie muszę w ogóle zacząć grać z tymi złotymi przeciwnikami w Gwinta. Chwila, dlaczego tutaj jest właśnie? Co to jest? To jest kolejne wejście? Wow, serio? Ta jaskinia ma 3 wejścia. Grubo, nie? Aha, tym chyba wszedłem. Dobra, to jest po prawej, jeszcze po lewej. No, skubaństwo. Kurde, skubaniec miał niezłą chatę ten mglak. No niestety, szkoda, że musiał zginąć. Yeah. Co zrobić? Takie życie potworów. Okej, tam były te wszystkie itemki. O, tutaj coś jeszcze jest. Co to jest? A, florenki jakieś. No i jeszcze coś tam zostało. Dobra, świetnie. Możemy wracać. Płociacho, no tutaj. Płociacho do pana. Gdzie ty się znowu podziewasz? Gdzieś tam. O, jedzie. Widzę ją. Hehe, chodź do płotka. No to hyc. Widzicie tą gryfią głowę? Jaka piękna. <laughs> Wygląda i ten jęzor tego gryfa, tak wywalony. <laughs> Pięknie wygląda. Okej, jedziemy po nagrodę. Dzisiaj polowanie na sam początek. Całkiem nieźle poszło, chociaż trochę mnie poobijał skubaniec. No co zrobić? Okej, cześć. Mglak pokonany, Lesław, więc już git malina. A, sobie właśnie jeszcze cię okradłem, sorry. Nie chciałem.
Jakieś wieści?
<laughs> Tak, potwór został pokonany. Yeah, przybywam po nagrodę.
Potwór zabity, mgła się rozwiała.
Jest git.
Ha, to się we wsi ucieszą. No, zasłużyliście na nagrodę. Proszę i szerokiej drogi!
Dziękuję.
Moment, dałeś mi mniej niż uzgodniliśmy.
O, co to ma być? Halo?
Bo, panie Wiedźmin, ja przez te bestie torfu kopać nie mogłem, a rodzinę trzeba było wyżywić. Ledwie garść koron mi została, a jeszcze nowe narzędzia muszę kupić.
Serio? Gdzie moje 280?
Miejcie litość, ja zapłacę, dwa razy więcej zapłacę, ale za tydzień jak się od dna odbije.
O, moje pieniądze, niech będzie, wrócę za tydzień. Nie będę złym wiedźminem.
Niech będzie, ale jeśli myślisz, że zapomnę, że ci odpuszczę, To czeka cię niemiła niespodzianka.
Geralt, Jezu, jaki kurde gangster, nie?
Dziękuję, panie Wiedźmin, pięknie dziękuję. Niech wam Melitele w dzieciach.
O, to by było jeszcze fajniejsze.
Weź się lepiej do roboty. Masz tylko tydzień.
<laughs> Melitele w dzieciach. Ta zlecenie zaktualizowane, świetnie. Oczywiście wróć za tydzień, by odebrać umówioną nagrodę z procentami. <laughs> Wiedźmin Geralt, gangster największy. Jeszcze jakby klamkę wyciągnął i gościowi spluwę przystawił do skroni, to już w ogóle by mnie wcale nie zdziwiło. Okej, oczywiście zlecenie wiedźmińskie, wróć za tydzień. Okej, nie ma sprawy. Leśnica. Okej, no ale tak jak mówię, chciałem zrobić jeszcze te dziady do końca, więc lećmy do guślarza, obgadajmy sprawę. Płotka, hono tutaj. Kurde, muszę znaleźć tutaj jakąś wiochę. Tutaj jest jakaś wiocha, to pojedźmy sobie do niej, może tam będą mieli znacznik szybkiej podróży. No bo nie mogę korzystać z szybkiej podróży, a w sumie chciałbym i tak czy siak znaleźć tutaj znacznik, żeby później już nie musieć, wiecie, pływać żadnymi łódkami i tak dalej. Czy ja wbiłem kolejny poziom? Coś tak mi się wydaje, o cholerne utopce. Dobra, płotka, jedzie, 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 jedzie. Nie bijemy się chwilowo z utopcami. Nie zależy mi na biciu ich. Okej, a chwila, czy ja nie dojechałem? To jest przecież questowe miejsce. O mój Boże, <laughs> przypadkiem zacząłem kontynuację zadania. Oh fuck. Tutaj będą ten, sierociniec.
Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć.
No właśnie.
Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć.
O kurde.
Spuścił z niego krew, skórę zdarł z głuptaska.
Przypadkiem.
Śmieje się i mówi, smaczna ta kiełbaska.
Kucharz to morderca i ohydny głupiec.
Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec.
Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty!
Bardzo ciekawa wyliczanka.
No nieźle.
Ktoś ty, idź stąd.
Okej, co robicie na bagnach?
Co robicie same na bagnach?
Nie same, ino z babcią.
A.
Pytam, skąd się tu wzięłyście?
My są sieroty.
Wszyscy?
Wojna jest to i są sieroty. Co się tak dziwujecie?
O kurde, jaki wygadany.
Szukam wiedźm z krzywuchowych moczarów.
Ty sam żeś jest jak wiedźma.
Wiedźmy z moczarów?
Nam nie wolno chodzić po moczarach, babcia zabrania.
Jak zniknął mój brat Ziemek, to babcia powiedziała, że to dlatego, że poszedł do lasu i zabłądził.
Mhm.
Babcia potem strasznie płakała.
Mhm.
Może jeszcze wróci.
Okej.
Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego?
Tu nie ma żadnych dziewuch.
A ja to co jestem?
Co z ciebie za dziewucha?
<laughs>
Dziewuchy mają cycki.
Co koleś w ogóle, what the fuck?
Właśnie. Kiedyś jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał: chowaj ta dziewki po lasach! Niech żołdaków cyckami nie rażą, bo biada im. Tak mówił.
Jakie dzieciaki w ogóle wygadane skubańce małe. Mieszka ktoś oprócz was?
A jest tu jeszcze ktoś prócz was?
Oj. Co się stało?
Znaczy się kto?
Dziwne, grę mi zminimalizowało w ogóle.
Ktoś to mógł widzieć tę dziewczynę.
Jak sześciookie drzewo?
Drzewo w tym roku śpi.
O nie, brak sygnału. Co się dzieje?
Może Janek.
A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam? Tu nie wolno być nikomu, tylko dzieci.
Nie wiem, co się dzieje. Nie mam ekranu, nic.
Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden, z bronią jak bandyta?
Okej, niestety, przepraszam was, ale wywaliło mi grę. Nie wiem dlaczego, wiecie? Powiem wam, że no będziemy kontynuować od tamtego miejsca oczywiście, skoro już przelecieliśmy do tamtego miejsca. No ale niestety dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek będzie. Nie wiem dlaczego, coś się stało dziwnego, w pewnym momencie mrugnął mi ekran, było, że w stan uśpienia w ogóle przechodzi, mimo że wiecie, no nic nie klikałem, nic nie robiłem. No niestety. Także będziemy kontynuować od tamtej rozmowy z dzieciakami i babeczką i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza. Oczywiście kolejny odcinek pojawi się szybciej niż zwykle, no bo wiadomo, no to taki króciutki odcinek to na pewno nie zaspokoi waszych żądz na Wiedźmina, także na pewno jeszcze coś się pojawi. A tymczasem dziękuję wam za obejrzenie i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się na razie, cześć, pa pa!